A co by było, gdybyś pomyślała sobie codziennie, że to jest pierwszy dzień reszty mojego życia?
Trochę sobie zapracowałam swoim życiem na to, że, że ta choroba się u mnie ujawniła.
Rak jest rozpoznany i to jest rozpoznanie, można powiedzieć, stuprocentowe.
Uderzenie krwi do głowy, Boże, będę umierać?
Jak pozwolimy sobie na płacz, na, na wyrażenie no nawet y, najczarniejszych myśli, jakie nam przychodzą do głowy. Potem naprawdę jest znacznie lżej.
Wszyscy ludzie mi zawsze mówili, co ty tak pracujesz dwanaście godzin, to za dużo.
Bardzo ważnym elementem jest element stresu w wywołaniu choroby nowotworowej. Wygrywają ci ludzie, którzy są w stanie szybko pokonać strach, są w stanie uruchomić swoje siły y, życiowe, witalne.
Gdy budzi się wola i wiara, to nie ma miejsca na lęk. Wtedy, wtedy nie, nie rozpatrujemy możliwości porażki. Przystępujemy do zadania wyzdrowienia z przekonaniem, że to na pewno się uda.
Lekarze, medycyna konwencjonalna może ci w bardzo wielu pomóc. Natomiast pełen sukces zależy od ciebie.
Niezależnie jak znikome jest prawdopodobieństwo uleczenia, ważne jest, byśmy byli przekonani, że ta choroba jest uleczalna.
Trzeba zobaczyć swoją sytuację, gdzie się jest na tej drodze. Jest to jakiś dołek i z tego dołka trzeba się próbować wspinać.
Myśmy zauważyli, że istnieje grupa kobiet, które po operacji i po, po całym cyklu rehabilitacji są bardziej sprawne niż były przed operacją.
Jesteś po operacji, wychodzisz i wydawałoby się, że to już jest koniec. A droga idzie dalej.
Pacjent nie tylko musi wierzyć, ale musi tworzyć pe- pewien system, system psychiczny. Właśnie to wizualizowanie, czyli wyobrażanie sobie tej walki jest szalenie ważne.
Myśl jest energią i myśl ma moc sprawczą.
Pacjent w trakcie leczenia i po leczeniu powinien być bardzo aktywny fizycznie i psychicznie.
Widzicie, trzymamy. Brzuch cały czas zdrowy, zdrowy, bo zaokrąglony.
Ćwiczę rano asany, potem ćwiczę pranayamy, a potem robię sobie medytację.
Choroba jest jednym z takich y, czynników, które mogą stać się sytuacją kryzysową, z której człowiek wychodzi dojrzalszy, mądrzejszy, głębszy.
Choroba ta dała mi ogromną siłę wewnętrzną. Ja mam taki wewnętrzny spokój, jakiego nie miałam przez całe swoje życie.
Ważne jest, byśmy poszukiwali i otwierali się. I też przeznaczali czas na to, by się zastanowić, by mieć czas na refleksję, by pozostać w ciszy.
Odkrywamy wartość chwili, wartość bycia tu i teraz, wartość bycia z ludźmi.